Dzisiaj po mojej prawicy prezes F E N Paweł Jóźwiak,
Dobry wieczór, witam wszystkich serdecznie.
a po mojej lewicy Jacek Murański.
W tej stronie.
Witam wszystkich Państwa. Kiedy tak cię zdenerwowałem? Kiedy?
Nie okazałeś mi...
Wtedy, kiedy... Wtedy! Nie skończyłem.
O, zobacz, krzyczy cały czas, to nie no.
Wtedy, kiedy dzwoniłeś do mnie pytać się, jak wypadłeś z Boxdelem, wtedy, kiedy... To kiedy byłem twoim kolegą, a kiedy nie?
Ale byłeś moim kolegą.
Wtedy, kiedy...
Ale nie, nie denerwuj się, spokój, Jacek, nerwosol.
Wtedy, kiedy pytałeś się mnie przed walką w rzymskiej klatce, przed walką w rzymskiej klatce.
Halo, reżyserka, dajcie trochę nerwosolu dla Jacka, bo nie da rady, nie?
Już jak, już jak Paweł, już jak Paweł, już jak Paweł, ale troszeczkę faflunisz, szuflada ci wychodzi, to ja żeby, żeby, żeby ci trochę, żeby ci trochę tą szufladę, żebyś przestał wypluwać tą szufladę, to ja mam tutaj
Bez, uspo- bez uspokajaczy. No ale to spokojnie, no. A wziąłeś już nerwosol ze sobą. Nerwosol to możesz zażyć, nie? Możesz zażyć.
Klej do protez?
taki apel.
Wkurwiłem się dopiero wtedy, kiedy zacząłeś zaczepiać granice, które się nie przekracza, czyli nie zaczepia się rodziny, nie zaczepia się kobiet i tak dalej.
Jakie?
Po co gadałeś na temat mojej kobiety w wywiadzie dla Michała Murański Jacek?
Konkretnie. Jóźwiak Paweł. A co takiego? A co takiego?
No to ty się pochwal, co powiedziałeś. Twierdzisz, że, twierdzisz, że nikogo tam nie obraziłeś, że powiedziałeś prawdę i nikogo nie obraziłeś. To teraz ja ci mówię, to ty już jesteś tak pogubiony w rzeczywistości, że nawet nie wiesz, kiedy kogoś obrażasz.
No?
Bo uraziłeś kogoś.
Słucham. Czym?
Uraziłeś, no to pochwal się, pochwal się, co, ja nie...
Czym? Nie, Jóźwiak Paweł.
Ja nie... Murański Jacek, Murański Jacek, ja...
Jóźwiak Paweł, yy, miejscowy Łukaszenko.
ja czy ja twoją rodzinę kiedykolwiek ruszałem, powiedziałem złe słowo?
Nie...
Na kogokolwiek z twojej rodziny?
Otóż już, otóż już ci mówię.
Pytam się.
Dzień przed...
Powiedziałem coś złego na twoją żonę albo kogokolwiek?
Dzień, dzień przed wywiadem z Michałem powiedziałeś, że Jacek Murański z żoną powinien zamknąć się w domu.
No. Nic nie mówię o twojej żonie.
Po śmierci syna. Co chciałbyś, bydlaku, moją żonę zamknąć w domu?
Ty, słuchaj, słuchaj, słuchaj mnie, posłuchaj mnie.
Żebyśmy co, żebyśmy w depresji popadli? To by ci pasowało twoim nowym koleżkom?
Ja nic nie...
To by ci pasowało?
Posłuchaj, nie krzycz na mnie, bo...
Chcesz puścić ci to?
Ale posłuchaj, chłopie, posłuchaj mnie, chłopie.
Puścić ci to? Puścić ci to? Skończona kanalio, puścić ci to?
Ale weź mi, weź mi nie obliżaj, stary, stary, stary dziadzie.
No pamiętasz twoje słowa?
Powiedziałem, posłuchaj mnie, posłuchaj.
I dopiero potem żartobliwie wypowiedziałem się na temat, na temat akcji, gdzie do klatki weszła twoja partnerka.
Posłuchaj mnie teraz. Dasz mi, dasz mi coś powiedzieć, czy nie? Dasz mi coś powiedzieć, czy, dasz mi coś powiedzieć, czy nie?
I zaraz powiem, jaką, jaką to rzekomo zbrodnię popełniłem. Zaraz to powiem, jaką to rzekomo zbrodnię na twojej...
Słucham? Bo oczywiście obraziłeś moją kobietę.
Na twojej...
Ja ci powiedziałem tylko, że... Słuchaj, moja dokładna wypowiedź.
Obraziłeś mi kobietę.
Powiedziałem, że jesteś starym dziadem, twoi facet w twoim wieku powinien siedzieć w domu z żoną, a nie robić z siebie idiotę.
Mhm.
I to wszystko.
W przeciwieństwie, w przeciwieństwie do ciebie, to
Czy ja kazałem twojej żonie siedzieć w domu, czy tobie? Stary, stary, głupi dziadzie. Czy ty czytasz język polski, czy nie? Może ty bułgarskim jesteś lepszy, kurwa, bo widzę ostatnio, że ty po bułgarsku bardziej chyba rozumiesz niż po polsku.
dokładnie rozumiem język polski. Y, y, a propos, a propos starego dziada, Jóźwiak Paweł, w przeciwieństwie do ciebie mam swoje zęby.
No co, co za typ, no, no.
I ma, a propos, skoro już się tak kumplujecie, przestań.
To to jeszcze masz, bo w po sobocie już nie będziesz miał, kurwa, nie?
Y, a propos, a propos, skoro...
Także za załatwię ci, kurwa, wizytę, bo ja se zęby robiłem w Polsce.
Dobrze, dobrze.
Syna Mateusza świętej pamięci jeszcze mieszasz w sprawy? Ja bym nie śmiał nawet powiedzieć z uwagi szacunku dla twojego syna, bo był moim kolegą. Ja to rozumiem, jak wielka tragedia cię spotkała. Jestem na tyle osobą wychowaną z wyczuciem. Nigdy w życiu bym nie poruszył tematu Mateusza, rozumiesz? I nigdy bym nie powiedział o jakiejś żałobie czy coś.
To już do rzeczy.
To była dygresja zupełnie inna.
Nie wycieraj sobie gęby moim dzieckiem! Bydlaku, siedziałeś z Matysiakiem na jednej ławce! Z Matysiakiem!
Co ty gadasz za rzeczy?
Z Matysiakiem, który tydzień...
Tydzień z radości po śmierci mojego dziecka zamówił sobie szczękę i pozował.
Ty, ty, ty jesteś chory.
Jebać Murana!
Jesteś chory.
Tak radość wyrażał!
Słuchaj, ale nie mieszaj mnie, ale nie mieszaj mnie swój konflikt, nie mieszaj mnie swój konflikt z Matusiakiem, chłopie.
Nie wycieraj sobie gęby moim dzieciakiem! Siedzisz na ławce, nie wiedziałeś, koło kogo siedzisz i opowiadacie sobie, płaczesz Matysiakowi w ramię, jaki to jesteś skrzywdzony przez Jacka.
Ja nie mam z tym nic wspólnego, no. Słuchaj, ja nie, ja nie siedzę w waszym konflikcie.
Dalej!
Przyjechał do mnie na galę jako dziennikarz, no.
Twój nowy kolega, do którego się przyjechałeś wyspowiadać, twój nowy kolega Matysiak, wrzucał, wrzucał, wrzucał obrzydliwe, wrzucał obrzyd na swoje relacje, wrzucał obrzydliwe materiały, wrzucał, gdzie sugerował, sugerował seks, sug- nie przekrzyczysz mnie, ale dobrze wiesz o tym.
Ale posłuchaj mnie, on nie jest żadnym moim nowym kolegą, nie? Jacek, weź się uspokój, weź sobie jakieś proszki. Ale ja tego nie wiem. Ja tego nie wiem, ja tego nie wiem, no. Ale to nie zarzucaj mi czego, to z Matusiakiem wyjaśnia, nie ze mną.
Z kim się zadajesz, takim się stajesz.
Co ja mam z tym wspólnego? Ja nie mam nic wspólnego.
Znalazłeś sobie, znalazłeś sobie powiernika, to teraz bierzesz, teraz zbierasz za niego.
Słuchaj.
Do niego się przyjechałeś wyspowiadać.
No ale ja, to on nie jest żadnym moim powiernikiem. Ja sobie udzielam wywiadu każdemu.
Wrzucał materiały, wrzucał materiały sugerujące mój seks z, mo- z moim świętej pamięci synem. I ty, bydlaku, ty skończony bydlaku, wycierasz sobie gębę moim dzieckiem.
Pierwsze słyszę, ale weź, ale weź mi nie ubliż, weź, weź stary durniu się zachowuj. Ja, posłuchaj, ja, posłuchaj mnie, ja sobie nikim gęby nie wycieram, nie?
Powiem ci więcej. Ty, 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 ty się wtrąciłeś, wycierasz sobie swoją gębę moim dzieckiem.
Ty jesteś chory? Ty jesteś odklejony.
I ty Zadorę uratowałeś, kiedy przerwałeś Kasjuszowi.
Nie, to on jest odklejony, ja.
Dobrze wiem, co grałeś. U, za, u, uratowałeś Zadorę.
Ja nikogo nie ratowałem, to z szacunku dla pamięci twojego syna przerwałem tę rozmowę.
Z jakiego szacunku? Kasjusz miał rację! Kasjusz miał rację, wyświetlając tą sprawę.
Słuchaj, bo o zmarłych się nie mówi publicznie w takim bajzlu, co my teraz jesteśmy, rozumiesz? To jest freak fight, kurwa, to jest show.
Kasjusz, Kasjusz słusznie po...
A to są poważne rzeczy, ży życiowe tragedie, które się powinny z daleka trzymać od takich miejsc.
Kasjusz słusznie, Kasjusz, Kasjusz słusznie poruszył tą sprawę. I ty, ty fałszywcu, ty fałszywcu, nie wycieraj sobie gęby moim dzieckiem, bo ty nie z uwagi na pamięć Mateusza przerwałeś, tylko chroniłeś swojego zawodnika i swojego ziomka.
No ja ty naprawdę masz coś z deklem. Ja... Fałszywców? No nie no. Chłopie! We, weź zapierdalaj do tej choroszczy, to jak, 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 jak najszybciej. Ty jesteś chory, naprawdę.
Zadorę.
Jesteś chory, Jacek, kurwa. Jesteś chory, nie? To zrobiłem z szacunku dla twojego syna, rozumiesz? Bo twój syn mi nic nie zrobił i go szanowałem zawsze. I ja, kurwa, bardzo przeżywałem jego śmierć, tak samo, kurwa, jak jego koledzy, kurwa.
I z szacunku dla Mateusza pojechałeś na, do, na, do niego, na, na, do największego jego hejtera, który, który tak się cieszył z jego śmierci, że sobie na zamówienie szczękę zrobił.
Ale ja nie znam waszych relacji! Ale ja nie znam relacji. Ale ja tego nie wiedziałem nawet, chłopie, ja nie wnikam w wasze...
Nie wiedziałeś! To co ty tu w ogóle robisz, jak ty nie wiedziałeś?
Oczywiście, że nie. A ty jesteś chory, to myślisz, że ja, two...
To w jaką ty grę grasz?
że ja twoich wrogów rozkminiam?
To w jaką ty grę grasz?
Jak, ale to jaka gra? Szalony reporter jest dla mnie dziennikarzem, tak jak każdy inny, jak Cichy i dziesięciu innych.
Kim jest? Kim jest?
Dziennikarzem, który cię bije we freak fightach. On w ogóle jest, jest odklejony, bo gada jakieś rzeczy, że on czeka na K S W, że ofertę miał już z Fenu, ale odrzucił. Po pierwsze, nigdy w życiu nie miał oferty z Fenu i w życiu nim nie byliśmy zainteresowani, a po drugie to nie wiem, gdzie on się kurwa wybiera do K S W, bić się ze sportowcami, jak na razie to on z Wiewiórem przegrał, nie? Ale ja...
Ty dlaczego ty jedziesz z Konradem Niewolskim, Marcinem Najmanem?
ja...
Czemu takie obrzydliwości sugerujesz?
Ale z jakim Konradem Niewolskim? Ja nie znam Konrada Niewolskiego, chłopie.
No ale co ty sugerujesz? Jakie bramy w burdelu? W jakim burdelu? Słucham ciebie, Jóźwiak Paweł. W jakie bramy?
Ale ja sobie tak tylko zażartowałem, no że mógłbyś się nadawać, żeby bramy, żeby bramy otwierać, no.
No ale zażartowałeś. No widzisz, ja o twojej Ani też zażartowałem, a ty robisz aferę.
Ty durniu, ty durniu stary, zażartowałeś na temat kobiety, se o mnie możesz, se o mnie możesz żartować, nie?
A ja się ciebie pytam, jakie bramy, jakim burdelu? Nie wciągniesz mnie, nie wciągniesz mnie tempaku w swoją grę.
No, weź, weź mi nie ubliżaj, dobra?
No.
Dziadzie stary, kurwa, nie? Bo przeginasz, kurwa, z tekstami.
A przed chwilą zasugerowałeś, że, że, że rzekomo Jakieś bramy w burdelu otwierałem.
Ja ci powiedziałem, że mógłbyś bramy w burdelu.
Rozwiń, rozwiń się.
Ty, ty mi gadasz, ty mi gadasz, że mogę ci drzwi otwierać.
Rozwiń się. Rozwiń się.
Ja mówię, że ty mi bramy w burdelu.
Rozwiń się.
No, no to się, no to się rozwiń, no.
No czemu powtarzasz po Najmanie takie bzdury? Aż tak cię, przesi- tak cię przesiąknęło? Aż tak przesiąknęło?
Ciebie, prze, ciebie przesiągnęło.
Ty masz syndrom sztokholmski?
Nie, ty masz syndrom debila, bo jesteś, de jesteś debilem, który nic nie rozumie, nie?
Ja się ciebie pytam. Ja się ciebie pytam. Jestem debilem, tak, a przy okazji jeszcze jestem absolwentem Wydziału Nauk Społecznych i Filozofii Uniwersytetu Wrocławskiego.
No. No. No.
Z, zna, zna, z nagrodą, z nagrodą rektorską, bo, bo dyplom się ma i wyróżnienie się ma, a nie wiem, czy trzeba na to wyglądać.
Nie wyglądasz na takiego po tonie, wy, po tonie wypowiedzi. Aha, no. Ale manier to ty nie masz i zachować się nie potrafisz.
Manier, Paweł, ja ci powiedziałem tylko, że to, że ty jesteś prosty mechanizm, to, że ty jesteś miś, to, że ty jesteś kurzy móżdżek i miś o niewielkim rozumku, to ja wiedziałem od zawsze.
Prosty to jesteś, prosty to jesteś ty. Prosty, prosty to jesteś ty, nie?
Ale że ty jesteś takim turbodebilem, żeby krzywdzić tą swoją kobietę, na, to tego nie wiedziałem.
No i znowuż mnie obraz, znowuż mnie, znowuż mnie, znowuż mnie obraz. Ja wiem, co mam robić, a ty uważaj po prostu, co mówisz, no.
Jeszcze raz, Jóźwiak Paweł, ty mi nie groź, żebym ja uważał, co mówię, bo powiedziałem ci, jedyne, co ty możesz mi zrobić, to jak zgubię kluczyki, to możesz mi sam, to możesz mi samochód otworzyć.
Jedyne, co ci mogę zrobić, to, mo to, to mogę cię najebać jak szmatę, kurwa, ci rozkurwię w sobotę tak, że będziesz najebany, kurwa, tak jeszcze nigdy nie byłem.
Ty się nie unoś.
To, no to zobaczysz, stary, stary dziadzie.
Ty, bo w przeciwieństwie do ostatniej sytuacji z twoim koleżką, nie ma tu u mnie ortezy. Jak wystartujesz, to od razu będziesz przeładowany.
No, no to bliżej, dobra.
Powtarzając za Najmanem, skrytykowałeś mnie jako mój kolega, dlatego wiem teraz, co Kasjusz czuje, patrząc na ciebie.
No dobra, weź.
Czuję smród hipokryzji.
Weź się odpierdol od, od, Kasi, od Kasjusza.
Czuję smród hipokryzji. Wiem, co czuje Kasjusz.
Hipokrytą to jesteś ty i to najgorszy, mnie.
Wiem, co czuje Kasjusz. Nie skrytykowałeś Najmana, swojego nowego koleżki, ty syndromie sztokholmski, ale skrytykowałeś mnie za sytuację, której nie widziałeś.
Ale... No weź ty idioto, kurwa. To, ty, na...
Ale za sytuację, którą widziałeś, kiedy uderzył mnie, kiedy byłem w ortezie i z rękami do tyłu, to jego nie skrytykowałeś.
ty nawet nie wiesz, co to jest syndrom sztokholmski, no. Słuchaj, ja ci powiem więcej. Powiem ci więcej, kurwa, dziadzie jeden.
Co mi powiesz więcej?
Za to, że jego dziecko poruszyłeś, ciągnąłeś do debaty, to powinien ci tą rękę z ortezą połamać.
Co mi powiesz? Jakie dziecko? Brawo! Brawo!
No, i się nie dziw, nie?
Kmiocie, jakie dziecko?
No, weź mi nie ubliżaj normalnie.
Nazwa... Powiedziałem, że Najman, Najman...
No.
A propos, to właśnie to była rozmowa o, y, odnośnie...
No.
Bart...
Tchórzu jeden!
Odnośnie...
Czemu nie wyszedłeś do Najmana, tchórzu jeden?
Nie wiem, Jóźwiak, nie udawaj, nie noś się tak, Jóźwiak, nie noś się tak, bo ci żyła pęknie i do walki nie dojdzie.
Czemu? Pytaj mu, pytam się, pytam się, to odpowiadaj. Pytaj się, ty to odpowiadaj, to do, do, do walki nie dojdzie, cię zaraz tutaj rozpierdolę, kurwa, nie?
Już odpowiadam, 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 odpowiadam. A propos, y, a propos Najmana i tej bzdury o, o, o tym, że rzekomym ataku na dziecko, no kompletna bzdura, kolejna.
No. Tchórzu, kurwa. No, no.
Y, kiedy już, kiedy, oczywiście, że bzdura, ale, ale dajcie, dobra, no i właśnie, i to jest ta bańka mydlana.
Jaka, jaka bzdura? Ruszyłeś jego dziecko, dlatego tak cię nienawidzi. Ruszasz kobiety, dzieci, wszystkich! Jesteś najgorszy, nie? No, no. Nie bajka, my tylko taki jesteś i tak ci wszyscy postrzegają.
I to ta bańka, to jest ta bańka medialna.
No.
To jest ten, to jest...
Tak samo nie ruszałeś dziecka, jak tutaj uważasz, że Ani nie obraziłeś, nie?
No patrz. Jeszcze raz, jeszcze raz.
No, bo ty nic nierozumny jesteś, masz I Q, kurwa, minus pięćdziesiąt, nie?
Nie, obrazi, nie obraziłem, nie obraziłem ani, co próbowaliście zasugerować.
Nie, nie obraziłeś się.
O, ocenzurowałeś ten materiał po...
Może ja jestem Bułgar, a ty jesteś, kurwa, Sycylijczyk, kurwa, bez kitu, kurwa, nie możesz...
No patrz no. Ocenzurowałeś ten materiał, myśląc o tym, że tak to zostanie i taką będzie można narrację powtarzać i tak będzie można mnie grillować. Otóż, otóż,
No ale co, zasług będziesz grillowany od jutra, wszyscy zobaczą ten materiał, ci to gwarantuję.
no, no.
I jeszcze tylko się podpiszesz pod tym, jestem idiota murański.
No i się będą z ciebie śmiać.
Obraziłem kobietę, uważam, że nie obraziłem, nie? Ciebie nawet z klubu pogonili w Trójmieście.
Trzech lat, od, od trzech...
Musisz gdzieś po kątach trenować, bo cię wszędzie gonią, kurde. Taka łachudra z siebie, nie? O, no a co?
Jóźwiak, jaki ty jesteś...
Nie wyrzucili cię z klubu w Gdańsku?
Jóźwiak, jaki ty jest, jaki ty jesteś żenujący.
No, tre trenerów nie naoszukiwałeś i tak dalej?
Ty. Jakich?
No co?
Jakich? Co masz do powiedzenia?
No, no.
Co masz, Mario?
Maruszaka nie oszukałeś, że zostałeś pogoniony?
Na co? Na Co oszukałem?
Na co? Na pieniądze, nie?
Jakie pieniądze?
No.
Jakie pieniądze?
To ty dobrze wiesz, słuchaj, ja nie jestem, nie jestem upoważniony, żeby twoje brudy prać, tylko jesteś oszust, nie zostałeś pogoniony akurat.
Ty, ty to wiesz od, od kogo to wiesz? Od ma... Ty, ty... Czemu ty kłamiesz?
No, no ale co kłamie?
Czemu, czemu, czemu?
A nie zostałeś pogonionym tam, gdzie trenowałeś wcześniej?
Gdzie, skąd pogoniony? Skąd pogoniony?
No, z klubu.
Chory jesteś.
No, <laughs> no, no dobra, dobra, spoko, to na, na konferencji Wielki Bumie wy, wyręczy, to więcej opowie, że, to, do, że dostałem.
Co znaczy pogoniony? A ktoś ma glejty? Ktoś ma... Ktoś ma glejty na to, co to ktoś można kogoś gonić?
No.
Gdzie ty żyjesz?
No.
To nie są lata dziewięćdziesiąte, jak auta otwierałeś. Co to znaczy goniony?
A jeszcze kurwa, zamknij tą mordę, dobra, kiepie stary, nie?
To znaczy goniony. Co to znaczy goniony?
No, no goniony, zakaz wstępu, no.
Powiedz mi, co to znaczy, panie biznesmenie, goniony.
Zakaz, jakieś zasady obowiązują, nie?
No opowiadasz bzdury, kłamiesz.
Jakieś zasady obowiązują, no.
Nikt nikogo nie oszukał na pieniądze. A ty czemu? Ty też się chcesz na śmierci mojego dziecka pożywić?
A ty jesteś, ty jesteś chory?
A czemu ty się wtrącasz? Ty, ty skrajny bydlaku.
Ale ty jesteś chory, daj, daj, ale, ale weź kurwa, daj spokój swojemu synowi!
Dlaczego ty się wtrącasz? Dla tych paru lajków?
Ja o nim nie gadam, to nie gadaj, kurde, okej?
Dla tych paru lajków się wtrącasz?
Ty masz jakiegoś jobla?
Widzisz, jeszcze raz powtarzam po Kasjuszu.
Masz jakiegoś, jakiegoś jobla?
Kasjusz właśnie to samo czuł, co ja, patrząc na ciebie. Ty, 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 ty kolego, ty, ty skrajny, ty skrajny hipokryto, dla tych paru lajków, no czemu się wtrącasz?
Tak myśl, tak, tak myśl, tak myśl, tak myśl. Dobra, weź, ale weź już się zamknij, ale zamknij się, idioto!
Ja mówię do Michała jako do prowadzącego, więc ta rozmowa nie ma sensu z przyczyn, które podałem, procesowych i karnych.
Ja ci, ty, słuchaj, posłuchaj mnie, posłuchaj mnie.
Teraz też sobie chcesz wycierać gębę moim dzieckiem?
Ale ja nie chcę rozmawiać na temat twojego dziecka, uspokój się!
To czemu się wtrącasz, kiedy Michał nie jest wcale skłonny do kontynuowania tej rozmowy?
Zasady.
To w jakiej formule w końcu się bijecie?
Już, już. No właśnie.
No jest pytaj, pytaj jego, bo to chora głowa, on chyba sam nie wie.
Bijemy się, bijemy się w, naj, w najostrzejszej możliwej formule dopuszczalnej w Polsce, w boksie birmańskim, z tym, że, z tym, że i nie ma tam żadnych, to ty obśmiewajku, nie ma żadnych, no, a jaja sobie robię.
O ja pierdolę. To to sobie ja robiłem, proste kurde, no.
To kiedy ja sobie robiłem jaja do ostatniego euro, to ty podniosłeś histerię na całą, to ty, to ty podniosłeś histerię na całą Polskę.
Durniu, durniu, robienie jaj sobie kurwa z walki, a jaj z czyjejś kobiety jest trochę różnica, nie?
A, to jak, jak Kali ukraść krowę, to dobrze, ale jak Kaliemu, jak Paweł ukraść krowę, to dobrze, jak Paweł, Pawłowi ukraść samochód, jak Pawłowi ukraść samochód, to źle, ale jak Paweł ukraść samochód, przepraszam, krowę, to dobrze.
Ja pierdzielę, co ty... Słuchaj, nie jesteś dla mnie żadnym partnerem do dyskusji, nie? Weź ty...
Tak?
Weź, weź ty, paja, weź ty pajacu, nie jest moja wina, że jesteś trzystuprocentowym idiotą, nic nie rozumiesz, nic nie rozróżniasz, jesteś odklejony, nie?
Taka jest twoja, taka jest, taka jest twoja mentalność, takie są twoje zasady, takie są twoje zasady.
Ty nie masz żadnych. Obrażanie kobiet, dzieci, wszystkich i tak dalej, nie?
To już ci mówię. To już ci już pokazałem, w końcu przebiłem ten balon, nie było, nie było żadnego obrażania.
Boisz się bić, boisz się bić w M M A, pajacu, kombinujesz zawsze, kombinujesz przed wszystkimi, tak samo jak kombinowałeś, że przed Najmanem się zesrałeś.
I teraz, i teraz do rzeczy. I teraz do rzeczy. Nie, po prostu chcę ci...
Tchórzu, cykorze, kurwa, nie?
Zaraz do tego dojdziemy.
No bij się jak facet w M M A normalnie, nie wymyślasz jakieś dziwne, dziwne, dziwne rzeczy.
Zaraz do tego dojdziemy. Zaraz do tego dojdziemy. A propos tchórzu, cykorze, to teraz tak.
No, no.
To ja cię załatwię tak, jak ty za...
Czemu z Najmanem nie chciałeś?
Tak cię załatwię, jak ty...
Czemu z Najmanem nie chciałeś się bić?
Bo mi dziecko zmarło, głupku! Czego kurwa nie rozumiesz?
Ale z dwoma już chciałeś się bić, debilu!
Czego nie rozumiesz?
Debilu, nie kłam!
Ty skończony przygłupie, hipokryto!
Nie kłam, nie kłam kanali, o tym dzieckiem się nie zasłaniaj cały czas!
Kurwa, no!
Nie wiesz jak było, co ty gadasz za bzdury? Miałeś się bić dwóch na dwóch, dobrze wiesz, kłamczucho!
Wszedłeś na moje miejsce! Ty kur...
Ja wszedłem na twoje miejsce, zgadza się, to jest mój...
Bo mi dziecko zmarło!
Wcześniej nie chciałeś się bić. Ja nie mówię o sytuacji po śmierci Mateusz.
O czym mówisz?
Wcześniej się wycofałeś z pojedynku.
Z jakiego?
No z pojedynku z Najmanem.
Gdzie?
Proponowałeś walkę dwóch na dwóch. A co nie?
Federacja wymyśliła walkę, formułę dwóch na dwóch.
No, no tak. Federacja wymyśliła.
Federacja High League wymyśliła walkę dwóch na dwóch.
Mhm. Federacja pozbyła się najbardziej hitowego zestawienia, na które wszystkie czekają.
Ale powiem ci więcej, nie byłoby w marcu ani walki dwóch na dwóch, ani jeden na jeden.
No.
Tego nie wiesz też?
O Matysiaku nie wiesz, że żył pamięć mojego dziecka.
Ale nie krzycz, weź się nie drzyj, kurwa, weź, weź do...
O tym też, że moje dziecko zmarło, dlatego się z walki wycofałem, też nie wiesz!
Ale co ty tym dzieckiem tak się cały czas... O tym wiem, o tym nie mówię, mówię o tym, co było wcześniej, no.
A o tym wiesz, a o tym nie mówisz, a, a.
O tym mówię, o tym mówię, wcześniej się wycofałeś, okej? I dobrze o tym wiesz, wiesz, no.
Wiesz co, śmierdzi hipokryzją aż tutaj.
A jaką hipokryzję?
Wiesz, jak ja czuję, jak ja czuję teraz, jak ja czuję, co czuję, Kasjusz, wiesz, co zrobiłem?
Czemu się nie potrafisz przyznać? Wystarczy powiedzieć, nie chciałem się bić z Najmanem, bo się bałem, bo się bałem kompromitacji i wymyśliłem walkę dwóch na dwóch, no.
Aha, aha, i mój syn zmarł, bo ja się bałem kompromitacji.
No.
Ty...
No ale co ma syn do tego, jak ty się wycofałeś wal- z walki z Najmanem wcześniej? Miała być walka dwóch na dwóch. To nie jest tajemnica. Co ty cały czas tu się zasłaniasz tą przykrą sytuacją?
O czym, o czym ty mówisz? O jakiej ty konkretnej sytuacji mówisz?
No konkretnej sytuacji. Już wcześniej był, nie chciałeś się bić z Najmanem, powiedziałeś, że będzie walka dwóch na dwóch.
Jakiej? Na jakiej ty podstawie takie bzdury mówisz?
No, no wszyscy o tym wiedzą.
Kto ci tak powiedział? Marcin Najman?
Wszyscy o tym wiedzą, wszyscy.
A wszyscy o tym wiedzą. Wszyscy o tym wiedzą, że Ania będzie z Pawłem do ostatniego euro.
No. Ale to nie jest tajemnica. To nie jest tajemnica, nie?
A i to, i to jest fajne, i to jest obraźliwe. Ale co znaczy wszystko wiedzą? Co znaczy wszyscy wiedzą?
No ale to, to nikt nie robi z tego tajemnicy, że mieliście się bić dwóch na dwóch. Śledzisz internet, coś tam sobie oglądasz.
No nikt nie robi z tego tajemnicy, że Ania będzie z tobą do ostatniego euro.
Ale weź się od, od Ani się odpierdol, kurwa.
To co cię oburza? O czym ty mówisz?
No.
Federacja rozdaje karty.
Kogo gościmy na linii? Oni?
Szalony reporter oczywiście, nic o nas bez nas.
O, proszę.
Zaraz powie, że nie będzie rozmawiał, bo ma dziesięć spraw w sądzie.
Witam Michała, witam Pawła. Wzięliście sobie problem do federacji, co? To masz.
No nie no, kurwa, straszny, odklejony gość, kurwa, na maksa. Miesza ma, miesza mnie w wasze konflikty, gada mi jakieś tu niestworzone historie, nie?
Paweł, ja ci mówiłem, słuchaj, wziąć Murańskiego do federacji i się dziwić, że jest problem, to jak wylizać pizdę prostytutce i się dziwisz, że masz wsypkę na ustach.
Aha, odklejony, aha. To zaraz, zaraz. Odklejony to ty założyłeś, założyłeś kilka dni po, mojej, po śmierci mojego dziecka.
Zamknij tą mordę tam, kurwa, łysy, ja taką ostatnie głosu.
Yy, o czym jestem odklejony? Bo ty jakąś, jakąś narrację robisz.
Założyłem, a ty założyłeś mózg?
Jacek to zło. To jak, na czym polega Jacek to zło?
Jacek, ja mam pytanie do Jacka. Ja mam pytanie do Jacka.
Bo Jacek jako, jako ojciec
Przestań drzeć tą
Weź
zmarłego dziecka jest...
mordę.
jest...
tym dzieckiem się cały czas nie zasłaniaj, bo to jest wstyd, kurwa, rozumiesz?
Ja przestań drzeć tą mordę.
Ja cię kurwa zasłaniam.
Przestań drzeć tego ryja.
Ja się kurwa zasłaniam.
No, rozumiesz? No, zasłaniasz
Ja cię kurwa zasłaniam.
Przestań drzeć ryja.
się cały czas o dziecku gadasz, kurwa, idioto, nie?
Śmierdzą. Kurwa.
Przestań drzeć
Ty
No,
ryja, Jacek.
knurze, ty kurwa.
no. Co knurze, kurwa?
Mogę?
Zasłaniam się.
No, cały czas gadasz o tym dziecku, kurwa.
Ja mam pytanie do Jacka.
Z szacunku dla niego byś nic o tym nie mówił. Nie zasługujesz na to, żeby ci pola dać w klatce, kurwa, nie?
Mam pytanie do Jacka. Mam pytanie do Jacka.
Kurwa.
Jak ja wcześniej wstaję i zakładam szczękę...
Czekaj, czekaj Tomaszu, bo tutaj się dużo w, w studiu dzieje.
Kurwa. Ja mam pytanie. Czy jak ja wcześniej wstaję i zakładam
Nie poruszyłem jego, jego
Jeszcze raz,
szczękę,
imienia, to nie wypowiedziałem z szacunku, a ty cały czas o nim gadasz, no, no.
jeszcze raz, jeszcze raz. Weź mi ty, ty szacun, ty, ty nie wycieraj sobie gęby.
Nie masz szacunku do nikogo, nie? Nie zasługujesz na to, żeby ci pola dać w klatce, no.
Nie wycieraj sobie gęby. Ty mi mówisz...
Ty sobie wycierasz gębę, cały czas tylko przywołujesz, nie mów tego.
ja dam radę coś powiedzieć, czy nie?
Aha, ty, ty klakierujesz typowi, który mówi, że sobie wzięliście problem, jak ja mówię, że problem polega na tym, że się zadałeś ze śmierdzącym, ze śmierdzącym typem, hejterem, który parę dni po śmierci mojego dziecka, nie, ty z nim siedziałeś, ty z nim siedziałeś na ławce, ty mu się rozpłakiwałeś, ty mu się w rękach wypłakałeś.
Szanuj zmarłych. Bo jesteś problemem, zobacz jak się zachowujesz, nie? To jest wasz konflikt, nie mój! Ja nie wiem, co jest między wami. Bo, bo przegiąłeś, przekroczyłeś granicę, to powiedziałem, to był pierwszą osobą, co wdeszła do mnie.
Ze śmierdzielem, który zamówił szczękę, zamówił szczękę z napisem jebać Murana i oczywiście przypadkowo wyszerzył się do całego
Ja tu jestem potrzebny w ogóle?
Ale to jest moja wina, że taką szczękę zamówię,
świata z typem.
Ja tu jestem potrzebny?
co ja mam z tym wspólnego?
Nie, moja wina, moja wina, moja wina.
Ja, ja go wtedy nie znałem nawet, no. To ja jestem winny za wszystkie twoje konflikty, no.
I teraz mu tutaj klakierujesz znowu.
Zapraszamy panów.
Tak ci weszło, weszło z tego Najmana, że kurwa, bo obawiam się, co zrobisz. Wiesz, tak, że od razu, żebyś wiedział, że będzie reakcja.
No, spokojnie, bić, bić, to, bić to się będziemy w klatce.
Będzie akcja, będzie... Będzie akcja, będzie reakcja, żeby nie było. Już drugi raz rąk nie opuszczę.
Słuchaj, ja mam swoje zasady.
No właśnie widziałem.
Co to widziałeś? Przecież to ty na mnie, ty, ty, ty na mnie, ty na mnie ruszyłeś.
Pokazałeś. Pokazałeś, jakie masz zasady. Jak apelowałeś, żeby Matysiak został na linii.
Bo chciałem usłyszeć do końca, chciałem usłyszeć, nie.
Żeby wykończyć Jacka.
Nie, ale nie.
Przecinać!
A kto, za, kto, kto zaapelował, kto zaapelował, żeby to zakończyć?
Przecinać serce żyletką! Przecinać! Ja!
Nie, ja, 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 ty cały czas o to prosiłem.
Jeżeli nie pamiętasz. Tak, zaapelowałem do ciebie.
Panowie, pozycja bokserska przodem. Przodem, przodem już do kamery.